Drew Karpyshyn, Star Wars, Darth Bane, Zasada Dwóch. Rozdział szesnasty. Siarczysta zima była wciąż jeszcze nowym i niezbyt mile widzianym zjawiskiem na Russanie. Kiedyś planeta miała umiarkowany klimat, kontrolowany i wyrównywany przez rozległe lasy borealowe, porastające większą część powierzchni Russana. Podczas długiego konfliktu między Bractwem Ciemności a Armią Światła zniszczono jednak miliony hektarów starych drzew. Ogromne przestrzenie północnej półkuli zmieniły się w opustoszałe nieu- nieużytki. Te drastyczne zmiany krajobrazu planety mogłyby nie wystarczać, żeby tak bardzo zmienić klimat Russana. Problem w tym, że naraziło to planetę na straszliwe zniszczenia w wyniku eksplozji bomby myśli. Po wybuchu ostatecznej broni Kana powstał potężny splot mocy. Niewidzialny wir energii ciemnej i jasnej strony, zdolny do wywoływania, wywoływania nieodwracalnych zmian na planecie. Po tym kataklizmie, nawet tam, gdzie lasy wciąż rosły, śnieg, rzadko widywany przez wiele poprzednich pokoleń, zaczął pojawiać się co roku. Srogie zimy zazwyczaj trwały kilka miesięcy i wywierały zgubny wpływ na ekosystem, który rozwinął się w klimacie o wiele łagodniejszym. Niektóre okazy flory i fauny na Russanie, tak jak ludzie, którzy wciąż jeszcze tu mieszkali, potrafiły się przystosować do zmiennych warunków klimatycznych. Inne po prostu wyginęły. W ciągu wielu lat pobytu na planecie Darowit nauczył się, że istnieją trzy zasady przeżycia w bezlitosnym chłodzie. Pierwszą było wkładanie wielu warstw ubrania, jedna na drugą. Płaszcz z kapturem, który miał teraz na sobie, podarował mu farmer, którego uleczył z paskudnego przypadku gnilnej grzybicy. Gruby sweter dostał od górnika, któremu uleczył stopę. Górnik przypadkiem ją zmiażdżył pneumatyczną pie, pneumatycznym podnośnikiem. Prawdę mówiąc, każdą część ubrania, koszulę z długimi rękami, grube spodnie, ciepłe buty, podszytą futerkiem rękawicę na lewej dłoni i specjalnie uszyty mankiet, okrywający kikut prawej ręki. Darowit dostał od tubylców, którzy przybyli do jego samotni, żeby szukać pomocy uzdrowiciels- uzdrowiającego pustelnika. Drugą zasadą było przetrwanie zimowego wichru i śniegu. Drugą zasadą przetrwania zimowego wichru i śniegu było pilnowanie, żeby ubranie było suche. Darowit nauczył obserwować się niebo i szukać schronienia przy najbliższym podejrzeniu, że zanosi się na opady. Dobrze wiedział, że jeżeli ubranie zmoknie, ciało ulegnie wychłodzeniu, zanim zdąży znaleźć kogoś, kto udzieli mu pomocy.
To była jedna z niedogodności samotnego życia w głębi lasu. Ale Darowit za bardzo się przyzwyczaił do niezależności, żeby zimą z niej rezygnować. Przez pierwsze lata pobytu na Russanie był wędrownym włóczęgą, przemierzając tereny między niewielkimi, rozrzuconymi tu i ówdzie osadami. Badał dzikie pustkowia Russana. Kiedy już się nauczył polować i zaopatrywać w żywność, stracił powód, żeby zapuszczać się do wiosek i miasteczek, które spotykał na swojej drodze. Sześć lat wcześniej znudziła mu się egzystencja włóczęgi. Znalazł w leśnej głuszy odpowiednie miejsce pod ogromną kępą drzew i zbudował, i zbudował tam z gałęzi i mułu prostą chatę. Domostwo dawało mu poczucie stabilności, a zarazem pozwalało się cieszyć wewnętrznym spokojem, jaki znalazł w narzuconym sobie odosobnieniu. W promieniu dziesięciu kilometrów od chaty nie było osad ludzkich. Nawet najbliższa kolonia skoczków znajdowała się niemal pięć kilometrów dalej. To nie oznaczało jednak, że nie miewał gości. Dzięki naukom skoczków i własnemu doświadczeniu, zdobytemu podczas podróży w latach dzieciństwa, poznał uzdrowicielską moc wielu ziół i innych skarbów przyrody. Trzy albo cztery razy w miesiącu odwiedzał go ktoś błagający, żeby uleczył jakąś jego dolegliwość albo ranę. Darowit nigdy nie odsyłał nikogo z kwitkiem i prosił tylko, żeby w zamian uszanować jego prywatność. W dowód wdzięczności pacjenci często przynosili mu drobne dary, na przykład ubrania, które teraz nosił. Trzecią zasadą przetrwania bezlitosnych zim Russana było powstrzymanie się od podróżowania w nocy. Śmiertelnie niskie temperatury, możliwość zabłądzenia i nieznalezienia schronienia, a nawet polujące nocą drapieżniki. Jednym słowem, podróżowanie po zachodzie słońca stawało się tyleż niebezpieczne, co nierozsądne. Mimo to Darowit brnął mozolnie przez noc, wsłuchując się w skrzypienie przewianego wiatrem śniegu pod butami. Wiele godzin wcześniej pozostawił ciepło swojej chaty, żeby się przekonać, czy usłyszane od ostatnich pacjentów plotki mają coś wspólnego z prawdą. Darowit zły? Nie, szepnął do unoszącego się nad nim niewielkiego skoczka o zielonej sierści. Tylko zaintrygowany. Z powodów, których wciąż jeszcze nie rozumiał, skoczki były nim zafascynowane.
W dzień zawsze dwa albo trzy okrążały w powietrzu nad jego chatą. Za każdym razem, kiedy wychodził, towarzyszyło mu przynajmniej jedno niezwykłe stworzenie. Może czuły się odpowiedzialne za jego bezpieczeństwo, od kiedy uratowały go z jaskini bomby myśli. A może przyciągnęło je do niego wspólne zamiłowanie. Skoczki łagodziły psychikę udrę... psy... psychiczną udrękę cierpiących osób. Darowit zaś dzielił się swoimi uzdrowicielskimi talentami ze wszystkimi, którzy zgłaszali się do niego po pomoc. A może skoczki uważały, że jest zabawny. Chociaż Darowit nie widział, nie wiedział, czy w ogóle mają poczucie humoru. Szybko się przyzwyczaił do nieustannego towarzystwa. Były łagodnymi, niekrępującymi towarzyszami i chyba wyczuwały, kiedy jest w nastroju do rozmowy, a kiedy po prostu chce być sam ze swoimi myślami. Na ogół ich obecność go uspokajała, chociaż niektóre skoczki koiły jego duszę lepiej niż inne. Towarzysząca mu teraz młoda istota płci żeńskiej, Jun, była bardziej skłonna do rozmów niż, inne jej, niż inni jej ziomkowie. Darowit teraz dom? Jeszcze nie, szepnął w odpowiedzi. Dwie z russańskich trzech sióstr, księżyców, były właśnie w pełni, a ich światło odbiło się od srebrzystej warstwy szronu i białego całunu śniegu, który napadał w ciągu kilku poprzednich tygodni. Darowit kucnął przy niewielkim zagajniku. Oparł się na lasce i kilkutem prawej ręki odsunął na bok gałęzie. Zamierzał obserwować okolice, a nie chciał, żeby ktoś go zobaczył. Przyglądając się scenie przed sobą, przez wydychane chmurki pary, upewnił się, że plotki były prawdziwe. Na Russana rzeczywiście powrócili Jedi. Kiedy pierwszy pacjent mu powiedział, że Republika zamierza wznieść pomnik dla uczczenia tych, którzy polegli na Russanie, prychnął szyderczo. Doszedł do wniosku, że realizacja takiego przedsięwzięcia dzisiaj, dziesięć lat po tamtych wydarzeniach, po prostu nie ma sensu. Tymczasem to, co teraz zobaczył. Kawał gruntu na skraju lasu oczyszczono ze śniegu, odsłaniając zamarzniętą, porośniętą niskimi krzakami glebę. Cały teren oznaczono palikami i mierniczymi łańcuchami, a w jednym miejscu rozpoczęły się już nawet prace ziemne. Usuwanie gleby pod fundament pomnika i pozostawienie pozostawione przez roboty konstrukcyjne głębokie bruzdy Dawid, Darowit potraktował jak rany zadane samej planecie.
W różnych miejscach budowy ustawiono kilkadziesiąt dużych kamieni, po jednym z rodzimej planety każdego zabitego Jedi, których ten pomnik miał unieśmiertelnić. Dla Darowita te obce kamienie wyglądały jak łuki w tłumie jawów. Niepożądani intruzi, którzy plugawili krajobraz Russana. Nie mają prawa tu być, szepnął gniewnie. Nikogo nie krzywdzą, zasugerowała Jun. Ta ziemia dopiero zaczyna dochodzić do siebie po parszywej wojnie. Po ich parszywej wojnie, odparł Darowit. Całą dekadę zajęło ludziom zapomnienie o tamtych okropnych czasach. A teraz Jedi chcą rozdrapywać stare rany. Senat zatwierdził, nie Jedi. Nie obchodzi mnie oficjalna wersja tej historii, burknął Darowit. Wiem, że za tym wszystkim stoją Jedi. Wynikną z tego kłopoty. Kłopoty? Jun była zbyt młoda, żeby pamiętać wojnę, która spustoszyła jej planetę. Nie oglądała bezsensownej śmierci i cierpień, po których setki kolonii skoczków ogarnęło szaleństwo. Poranione skoczki wysyłały przepełnione bólem i udręką myśli. Atakowały, a nawet zabijały inne żyjące stworzenia, dopóki nie wymordowały ich specjalne w tym celu przysłane grupki Jedi. Jedi i ich wojna mało nie zniszczyły Russana, tłumaczył Darowit. Zginęły tysiące mężczyzn, kobiet i dzieci. Lasy spłonęły, a na istoty waszej rasy urządzono polowania, dopóki prawie ich nie wytępiono. Sithowie rozpoczęli wojnę. Sithowie nie mogli przecież zacząć wojny sami ze sobą, oznajmił Darowit. Musieli mieć kogoś, z kim mogliby walczyć, a Hoff nadzwyczaj chętnie rzucił do walki z nimi swoich zwolenników. Urwał, zastanawiając się, ile skoczki, a zwłaszcza Jun, mogą wiedzieć o przeszłości. Obie strony zawinę, zawiniły tak samo, podsumował. Darowit ma wyrzuty sumienia. Było to bardziej stwierdzenie faktu niż pytanie. Możliwe, odparł młodzieniec, opierając się na lasce. Przypuszczam jednak, że w ślad za Jedi zawsze podążają kłopoty. A ja nie zamierzam siedzieć z założonymi rękami i tylko się przyglądać, jak drugi raz niszczą tę planetę. Jeżeli nie liczyć konstrukcyjnych robotów, miejsce budowy było opustoszałe, bo robotnicy pracowali tylko we dnie. Kuląc się i podpierając laską, Darowit wyszedł z pomiędzy drzew.
Spokój, pokój, wysłała w ślad za nim Jun, próbując uśmierzyć jego gniew. Nie była jednak dość odważna, żeby podążyć za nim na otwarty teren, a on ignorował jej prośbę. Dopóki nie znalazł się poza granicą telepatycznej łączności. Nie był silny mocą i właśnie to było jednym z powodów, dla których nie udało mu się przyłączyć do Jedi czy do Sithów. Wykazywał jednak niewielką wrażliwość na moc i to wystarczyło, żeby przeczołgać się przez teren budowy, nie dając się wykryć półinteligentnym automatom konstrukcyjnym. Robotów tych używano do najprostszych zadań. Większość pracy przy wznoszeniu pomnika wykonywali robotnicy, używając ciężkiego sprzętu i repulsorowych sań. Darowit szybko dotarł do najbliższych takich sań i kucnął za nimi. Teraz nie mógł go zauważyć żaden robot. Przyszedł tu dobrze przygotowany. W kieszeniach długiego płaszcza miał duży zapas sproszkowanych korzeni tas i dwie garści pokruszonych płatków kwiatów winorośli skintil. Obie te substancje oddzielnie były nieszkodliwe, ale kiedy się je zmieszało na mokro, wchodziły ze sobą w zaskakującą reakcję. Darowit otworzył lewą rękę, lewą ręką panel remontowy tuż pod skrzynią sterowniczą i wcisnął cztery płatki skin, skintila do uzbrojeń, do uzbrojeń cewek repulsorów. Rozsypał na płatkach szczyptę rozproszonego korzenia tas, po czym się schylił, wziął z ziemi garść śniegu i pozwolił, żeby stopił się na jego rękawicy. Kroplami wody spryskał mieszaninę. Usłyszał syk i poczuł ostrą, ostrą woń kwasu, kiedy żrąca teraz substancja zaczęła powoli przegryzać uzbrojenia cewek. Darowit zamknął z cichym trzaskiem klapę panelu remontowego i zauważył, że spod maszyny wydobywają się smugi brązowo-fioletowego dymu. Następną godzinę spędził, przekradając się od sań do sań i zamierając w bezruchu, kiedy w pobliżu przechodziły konstrukcyjne roboty, które dzięki za które zmienionem, dzięki zmienionemu oprogramowaniu w ogóle nie zwracały uwagi na wandala na placu budowy. Zanim Darowit wrócił na miejsce, gdzie czekało na niego, gdzie czekała na niego Jun, unieruchomił wszystkie sanie repulsorowe. Tymczasowe rozwiązanie. Sprowadzą inne, zapewniła go mała towarzyszka. Repulsorowe cewki są kosztowne, przypomniał Darowit. I zawsze poszukiwane.
Powinni na to stracić przynajmniej tydzień. A co potem? Mam w zanadrzu kilka innych sztuczek dla naszych przyjaciół Jedi, zapewnił Darowicz. To był tylko początek. Wkrótce świt. Darowicz teraz dom? Młodzieniec powiódł spojrzeniem po okolicy i zobaczył słaby blask pierwszego z dwóch rusańskich słońc, które miało niebawem wychynąć zza horyzontu. Dom, potwierdził cicho. Od chwili, kiedy Zana przekazała swojemu mistrzowi kartę danych, przedtem o mało nie tracąc życia, upłynęły trzy tygodnie. Bane wykorzystał ten czas do uważnego zapoznania się z zawartością karty danych. Analizował wszystkie informacje, które Hetton zgromadził o Beli Darzu i porównywał je z informacjami ze swoich źródeł. Sprawdzał wszystko, co mógł, a co przydałoby się, co przydałoby wiarygodności poszukiwaniom Hettona. Teraz był już pewny, że to, co starszy arystokrata odkrył, jest prawdą. Doświadczenia Belli w dziedzinie alchemii Sithów ujawniły tajemnice, które pozwoliły jej otoczyć armią się armią technobestii. Najważniejsze jednak, przynajmniej z punktu widzenia Bane'a, było to, że Belia pomyślnie skonstruowała własny holokron. Istniały mocne dowody na poparcie tezy, że stworzony przez nią artefakt, skarbnica całej jej wiedzy, wciąż jeszcze kryje się w twierdzy na Tajfonie. Bane przeprowadził ostatnie testy diagnostyczne swojego statku. Nie mógł dopuścić, żeby cokolwiek zawiodła podczas nadchodzącej podróży. Nadprzestrzenny szlak do głębokiego jądra był zdradziecki. Więc gdyby coś uległo uszkodzeniu, prawdopodobnie nikt nie przyszedłby mu z pomocą. Musiałby zginąć samotną, zimną śmiercią. Skończyć jako zamarznięte zwłoki w metalowej trumnie, krążącej wokół paszczy czarnej dziury w samym sercu galaktyki. Wyglądało jednak na to, że wszystkie systemy Mistyka są w stanie idealnym. Jako jedna z zaprojektowanych w firmie Sienar maszyn klasy Infiltrator, Mistyk był średniej wielkości myśliwcem dalekiego zasięgu. Bane dostał go w tajemniczych okolicznościach od jednego ze swoich dostawców. Infiltratory mogły pomieścić do sześciu osób. Były uzbrojone tylko w lekką broń i praktycznie nieopancerzone, bo projektanci przykładali większą wagę do szybkości i zdolności do manewrowania.
Mistyk wyposażono w dodatkową jednostkę napędu klasy czwartej, nadświetlnego klasy czwartej, dzięki czemu mógł prześcignąć absolutnie każdy statek. Na pokładzie było dość miejsca dla mistrza Sithów i jego uczennicy, ale Bane postanowił, że Zana nie będzie mu towarzyszyła w wyprawie na Typhona. I tu znowu, tak jak wcześniej z Tymona napisany jakiś błąd, nie wiem kto to przekładał. Nie zamierzał jednak dopuścić, żeby młoda kobieta bezczynnie czekała na Ambri na jego powrót. Oprócz studiowania zawartości karty danych, Bane dużo także rozmyślał o przyczepionych do swego ciała orbaliskach. Możliwe, że na Typhonie zdobędzie nowe informacje, które pozwolą mu na odkrycie ostatecznej tajemnicy konstrukcji holokronu. Ale nie było także wykluczone, że Belia wykorzystała dokładnie z tego samego procesu. Korzystała dokładnie z tego samego procesu, co on podczas poprzednich nieudanych prób. Bane nie odrzucał teorii, że za jego porażkę odpowiedzialne są orbaliski. Pasożyty mogą go przecież pozbawiać części energii ciemnej strony, której potrzebował do pomyślnego ukończenia budowy holokronu. Zastanawiał się także nad czymś innym. Do tej pory dwukrotnie wpadł w szał i poddał się żądzy krwi. Jego zdrowy rozsądek ustąpił bezmyślnej chęci mordowania i niszczenia wszystkiego w zasięgu wzroku. Za pierwszym razem, kiedy mu się to przydarzyło, zrujnował cały obóz. A to było głupie, bezsensowne marnowanie środków. Za drugim razem cena mogła okazać się jeszcze wyższa. Gdyby zabił Zana, znalazłby przy jej zwłokach cenną kartę danych Hettona, ale musiałby także rozpoznać poszukiwania nowego, rozpocząć poszukiwania nowego ucznia. Z powodu chwilowego szaleństwa straciłby dziesięć lat szkolenia dotychczasowej uczennicy. Zana ocaliła życie, wyjaśniając motywy swojego postępowania, tłumacząc, że zachowała się zgodnie z jego naukami. Bane doszedł do wniosku, że sam powinien był to sobie uświadomić. Orbaliski zaślepiły go jednak na sprytne wykręty dziewczyny. Po czym wszystkim zrozumiał, że pasożyty dają mu zwiększoną potęgę kosztem inteligencji i sprytu. Leciał teraz na Typhona, żeby stawić czoło niebezpieczeństwu i pokonać systemy obronne od dawna zapomnianej twierdzy Belli. Zana miała także wyruszyć w drogę, tyle że na samodzielną wyprawę.
Statek Hettona był wspaniały. Statek Hettona był wspaniały. Zbudowany na specjalne zamówienie krążownik miał osiemdziesiąt metrów długości i mógł swobodnie pomieścić dwudziestu pasażerów. A mimo to do pilotowania go wystarczyła jedna osoba. Każdy szczegół konstrukcji spełniał precyzyjne, precyzyjne i bynajmniej nieumiarkowane wymagania Hettona. Statek dysponował także dużą siłą ognia i miał gruby pancerz. Tak gruby pancerz, że załoga mogła zaatakować niewielki okręt liniowy. A mimo to wnętrze było wystarczająco luksusowe, żeby urządzić oficjalne przyjęcie dla planetarnego dostojnika. Nie szczędzono wysiłków, żeby statek stał się symbolem ogromnych bogactw Hettona, a zarazem był dobrym środkiem transportu. Zana nie podobało się w nim tylko jedno. Na cześć swojej matki Hetton nazwał go Loranda. Zaczęła przyciskać guziki kontrolne, zachwycając się idealnym startem i posłuszeństwem drążka sterowniczego. Niebawem wyleciała poza atmosferę Ambrii, a za dwa dni powinna wylądować na Coruscant. Niewątpliwie będzie musiała przekupić administratora kosmoportu, żeby nie wpisał w rejestr lądownika jej statku. Loranda była wciąż jeszcze zarejestrowana na nazwisko Hettona, więc gdyby właściwie władze dowiedziały się o jej przylocie, na pewno zaczęłyby się kłopoty. Na szczęście przedstawiciele szlachetnych rodów Serenna często odbywali niezapowiedziane podróże i lądowali dosłownie wszędzie, nawet na Coruscant. Nie podlegali regułom i prawom, jakie obowiązywały zwykłych obywateli Republiki. Więc służąca, wysłana z łapówką za, na przekupienie administratora kosmoportu, nie powinna wzbudzić niczyich podejrzeń. Zana wiedziała jednak, że dyskretne lądowanie na Coruscant to jeden z najłatwiejszych etapów jej wyprawy. O wiele trudniejsze mogło się okazać uzyskanie dostępu do archiwów świątyni Jedi. Wysyłając ją tam, Bane zdecydował się na ogromne ryzyko. Oboje spędzili ostatnią dekadę ukrywając się przed Jedi, a teraz Zana miała się przedostać do samego serca świątyni ich zakonu. Nie mogła jednak poznać powodów decyzji swojego mistrza. Zwłaszcza, że sama była po części za wszystko odpowiedzialna. To ona zasiała pierwsze ziarna wątpliwości na temat orbalisków, a teraz jej intryga miała przynieść owoce. Bane postanowił dla jej dobra i dla dobra Sithów, że musi się od nich uwolnić.
W holokronie Freedona Nada nic nie wskazywało, że orbaliski można oderwać od ciała żywiciela. Bane, prowadząc własne poszukiwania, także nie odkrył żadnej skutecznej metody. Archiwa Jedi były jednak największą w galaktyce skarbnicą wiedzy. Jeżeli istniała jakakolwiek odpowiedź, Zannah powinna ją tam znaleźć. Mistrz Sithów przedsięwziął wszelkie środki ostrożności, żeby nikt nie poznał prawdziwej tożsamości Zannah podczas jej wizyty w archiwach. Dzięki sieci tajemniczych informatorów i mrocznych kontraktów, kontaktów zrobił listę i zebrał dokumentację o wszystkich członkach zakonu Jedi. Zannah wybrała z tej listy imię i nazwisko, które najbardziej odpowiadało jej potrzebom. Nazywała się obecnie Nalia Adolu. Prawdziwa Nalia była padawanką mniej więcej w wieku Zannah, a opiekował się nią Anno Ven-Hi, słynny samotnik, pyngański mistrz Jedi z planety zewnętrznych rubieży, zwanej Polusem. Przez ostatni tydzień Zannah zapamiętała każdy szczegół swojej rzekomej przeszłości, nie wyłączając historii mistrza Anna, żeby jak najlepiej udawać młodą padawankę. Jej legenda była bardzo prosta. Zannah miała twierdzić, że jej mistrz bada rzadko spotykane pasożyty żyjące pod lodową pokryto, pokrywą Polusa. Zamierza porównać niedawno odkryte formy życia z podobnymi pasożytami z innych planet. Ale nieskłonny do opuszczenia zacisza rodzimej planety, wysłał swoją padawankę, żeby zebrała wszystkie wszelkie możliwe materiały znajdujące się w zasobach archiwów Jedi. Mimo to Zannah potrzebowała jeszcze bardziej wiarygodnej historyjki na moment, kiedy stanie się przed głównym bibliotekarzem i poprosi o pozwolenie na przeszukanie archiwów. Zannah i Nalia były mniej więcej w tym samym wieku, miały ten sam wzrost i podobną budowę ciała. Obie miały długie, proste włosy. Chociaż Zannah musiała swoje ufarbować na czarno, żeby się jeszcze bardziej upodobnić do młodej padawanki. Pięć lat wcześniej Nalia opuściła swojego mistrza na Polusie, więc prawie nie było szans, że Zannah natknie się na kogoś, kto zna Nalię na tyle dobrze, by rozpoznać oszustkę. Uczennica Bane'a wiedziała jednak, że nawet jeżeli nie zdradzi jej wygląd zewnętrzny, wciąż jeszcze pozostaje poważny problem, nad którym musi się zastanowić. Podczas tej wyprawy będzie przebywać pośród sług światłości. Jedi wyczują w niej potęgę ciemnej strony. Zostanie natychmiast zdemaskowana, a przy okazji cała intryga Bane'a Na marne pójdzie cały ich wysiłek z ostatniej dekady i wszystko, co osiągnęli. Zannah prawdopodobnie zostanie skazana na śmierć, a jej mistrz będzie odtąd ścigany jako łatwa zwierzyna. Jedyną szansą powodzenia jej planu było posłużenie się potęgą czarów Sithów. Mogła w ten sposób zamaskować swoją aurę i jednocześnie emanować aurą jasnej strony. Zaklęcie było skomplikowane, a Zannah nigdy dotąd nie próbowała się nim posłużyć. Wymagało równowagi między siłą a wrażliwością, więc młoda kobieta ćwiczyła nieustannie przez kilka poprzedzających jej odlot tygodni. Mimo tych starań wciąż jeszcze zdarzały się chwile dekoncentracji, a kiedy na jaw wychodziła jej prawdziwa natura. A wtedy na jaw wychodziła jej prawdziwa natura. Trudno. Pomyśl musiała liczyć na to, że jeżeli coś takiego się zdarzy, na Coruscant w pobliżu nie będzie żadnego Jedi.